Witajcie kochani na kanale Ma i Gra, z tej strony Tata. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie bardzo krótki opening, bo mam tak naprawdę tylko takie cztery paczuchy Match Attax. UEFA Champions League Match Attax Trading Card Game. Wszystkie z Messim. Tak? Nie? Nie. Jeden z Lewandowskim tutaj z tyłu. Ale tak to poza tym trzy są takie same. Więc tego, tą pakę sobie zostawię na koniec, a te trzy sobie otworzymy jako pierwsze. Pewnie zasady znacie, widzieliście już pewnie mnóstwo openingów in, u innych youtuberów z tej paczki, z tej serii. Ja sam też otworzyłem zestaw startowy, tu gdzieś powinno taka, takie i wyskoczyć. Sobie możecie zobaczyć. Ale w dzisiejszym odcinku tak na spokojnie. Aha, jakby co, cztery pięćdziesiąt za paczkę. W dowolnym sklepie praktycznie jest dostępne. Cóż tu jeszcze więcej powiedzieć? Otwórzmy. Dzisiaj naprawdę szybko, bo ja tak niespecjalnie mam czas. Już nawet nie będę przekładał, żeby było spoczko. Dobra, lecimy. O, i tu są jakieś kody. Nie zawsze były kody. Ja nie wiem, kiedy są kody, a kiedy ich nie ma. Chyba że za, za mało ich po prostu potwierałem. No dobra, ale lecimy. Andreas Christensen, obrońca z Chelsea. Dalej mamy Ferlanda Mendiego z Realu. Następnie Daniel Pereiro. Nie wiem, co to za drużyna, będę musiał... Nie wiem, co to jest. Cześć. Valencia. Dobra. William Barrios. To będę czytał. Paris, Verratti. Ostatnia karta to Frenkie de Jong z F C Barcelony. Klub sto. Klub sto. Połóżmy sobie tę kartę tu. Reszta idzie na bok. I w sumie doczytajmy. Jakie tutaj możemy mieć karty? Ej, to jest dobra karta. Klub sto to są najrzadsze karty. <laughs> Haha, ale trafiliśmy. No to nice. Na je... Klub sto. Taka karta trafia się raz na dziewięć przecinek cztery paczki. Czyli na sto paczek trafia się w... Nie, przepraszam. Na jeden na dziewięć cztery. No, to jest tak mniej więcej dziesięć procent. dziesięć procent szans na to jest. No, ha, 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 ha. Dobra. Będzie na konkurs listopadowy. Swoją drogą, nie wiem, kiedy ten odcinek pokazuję, ale fan Wisły, zawiodłeś mnie. Jeszcze mi nie napisałeś, co chcesz, więc mnie się nie śpieszy, tobie się powinno. Dobra, lecimy kolejna paka z Messim. Ale tu jest o tyle dobrze jeszcze w tych Match Attaxach, że ja nic nie muszę przekładać, żeby było dobrze. Nic a nic. Bo tak zawsze musiałem. Kod. I tu mamy Real Madrid. Ej, a to jest jakaś inna. Zinedine Sergio Ramos. Co to za karta tej?
To nie jest Club Legends. A może jest Club Legends? Czekajcie, bo to jest zwykła już, nie? Real Madrid. Może to jest Club Legends, jak jest tysiąc dziewięćset drugi rok. Man of the Match, M V P. Nie widzę tutaj takiego napisu. Record Holder, Hat-Trick Heroes, Pro Performance. Kurczę, tutaj nic nie jest napisane. No dobra, położę sobie to na bok, bo to jest takie inne. I teraz lecimy Federico Bernardeschi, Larso Bendero, Jonas Belhanta i do góry nogami mamy. A nie, patrz, to nie, to była jakaś inna karta, kurde, ej. Ben Davies z Tottenhamu i tutaj mamy Ali Mwaja Samaita i to jest Man of the Match, ok. Man of the Match to czaimy. Kurde, ładne są te karty, o wiele ładniejsze niż, yy, o wiele ładniejsze niż te adrenaliny, moim zdaniem. Zobaczcie. Tutaj mamy taką kartę trochę pamiątkową z Realu Madryt. Ale o co tu chodzi? Ja na naprawdę nie wiem. Ktoś może mi napisać, bo nie wiem, o co chodzi z tą kartą. Kolejny. Messi. Bo to była pierwsza karta z paczki. W tamtej paczce nie była, nie było takiej pierwszej. Za mało ich otwieram. Dobra. O, tutaj już tego nie ma, nie? Kod. I lecimy. Stefano Sensi. Dalej mamy Emil, Emil, nie Evil, Forsberg. Pizza. O, pizza, to będzie dobry zawodnik. Lubię takich zawodników. Pizze są smaczne. Albert Walci. Lionel Messi. Messi, proszę Państwa. Mamy Messiego, mamy nasze... A tu jest zarośnięty. Patrzcie. Tu jest jak zarósł, a tu się ogoli. A nie, też jest zarośnięty, ale nie, to jest taka... To jest takie niedogolenie. Tu się nie dogoliłem, a tu zarosłem. Jak ja. F C Barcelona, wiadomka. Idzie na bok, bo zwykła karta. I co my tu mamy? Timo Werner. Jest to również M V P, Man of the Match, czyli to jest pewnie ta sama kategoria, chyba że już zapomniałem. Statystyki takie sobie mają. Ten ma zdecydowanie lepsze, sto osiemdziesiąt cztery, proszę Państwa. Dobra, zbędne gadanie. Chodź lewy, jakaś złota wersja lewego i będziemy się zadowoleni. Chociaż tak, kurde, najrzadszą kartę trafiliśmy. Żebym w poksach miał takie szczęście. Chociaż jeżeli oglądaliście niektóre odcinki, w sumie wszystkie odcinki, ostatnio mam dużo szczęścia w poksach. Yy, to jest karta, tu jest kod, dobra.
Kodzik. Spisać kto chce. I lecimy. Alex Sandro, Charles Aranguiz, Omir Bayram, David Silva, Tanguy Ndombele. No i mamy znowu M V P tegorocznego Dries Mertens. I dalej nic więcej nie ma. Tadam, takie karty trafiliśmy w dzisiejszym odcinku. Podoba mi się zwłaszcza ten Club sto. Ładna, elegancka karta, powiem wam. Szkoda, że to cały czas uczucie takiego kartonika. Te, te rogi mogliby mieć zaokrąglone, bo nie lubię, jak to mnie tak kuje. Ale kurczę, karta bardzo ładna. Naprawdę, jeżeli ktoś z was jeszcze nie zbiera kart, albo tam zbierał jakieś, zobaczcie, jak tutaj poniszczone, ile tych białych krawędzi jest. Szkoda, kurde. Bo karta naprawdę fajna, podoba mi się. No i dajcie znać, o co z tym chodzi. Czy on umarł, czy co? Sergio Ramos? Ja myślałem, że on jest normalnym zawodnikiem. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Wygląda, jakby on umarł w meczu dziewięćset drugi rok, tak by się urodził. Naprawdę nie wiem, o co tu chodzi. By ktoś mógł mi dać znać, to byłoby miło. Dobra, na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że się podobał taki krótszy odcinek, szybszy, mniej zbędnego gadania, więcej lepszego pokazywania. A ja wam dziękuję za obecność, zostawiajcie łapki w górę, wiadomka i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!